Witam wszystkich serdecznie w grze Westland Survival. W tym odcinku zacznę rozdział drugi, Czarne Chusty, Stary Znajomy. Spotkanie z Rickiem. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji, to mnie motywuje do dalszego działania. Dobra. Musimy do niego iść, pogadać z nim. Idziemy. W samą porę, tak się wynudziłem, że zacząłem już szukać okazji do bitki. Ej, czym się smucisz? Porwaniem Molly? Tak, też już wiem, całe miasto tym żyje. Miejscowa grupa ryba wzywa do walki z bandytami. Jak mu było? No, Thomas. Gdzie mówią, że zbiry gdzieś się zaszyły i czekają, aż opadnie kurz. Chylę tylko jeszcze jednego i ruszamy do twojego rancha, dobra? Sami spróbujemy ją odnaleźć. Zacznijmy od miejsca zbrodni. Dobra. Weź nagrodę Trika, dobra, bierzemy. Miejsce zbrodni. Idź na swoje rancho. Rick jest porywczy, ale potrafi myśleć. Może jednak warto było porządnie przeszukać rancho. Dobra, lecimy. Pomoże nam uratować, znaczy odnaleźć Molly. Ciekawe, gdzie ona jest. Porwali ją przecież. No właśnie. Rozdział drugi. Czarne chusty. Miejsce zbrodni. Pogadaj z Rickiem, gdzie on jest. Milutko u ciebie. Może nawet ciut ci zazdroszczę. Wierz mi, że się nie obijałem. Właśnie dlatego się spóźniłem. Gdy znajdziemy twoją siostrę, weźmiemy się za grubsze interesy. Obawimy się. Dobra, rób swoje, a ja się rozejrzę. W międzyczasie miej broń w gotowości. Bo może nam się przydać. Dobrze. Wykonaj pistolet kołowy. Dobra. Też mamy surowce. Tutaj. To zrobię inaczej. Tutaj wejdę. Ja tu zrobiłem ściany, a nie drzwi. Dobra. To będzie to. Płytki nie mam. To jest to? Nie, to nie to. Muszę sobie ogarnąć płytkę. Tutaj już ulepszę. To było tu. Mhm. Dobra, ja zatrzymam, poczekam, aż to zrobi. Zrobimy broń.
Jestem już. Będę robił broń. Weź nagrodę od Ricka, dobra. Co nieco znalazłem. Zacznijmy od pamiętnika twojej siostry. Rzuciłem na niego okiem. Wybacz, zrobiłem to tylko dla dobra śledztwa. Wiesz, że ona potajemnie widywała się z indiańskim szamanem? Pewnie, nie ma na to związku z naszą sprawą. Rozmawiali o plemiennych zwyczajach. To drugi trop. Ślady podków. Zrobili je pewnie ci wariaci, którzy porwali Molly. Gwoździe w kształcie gwiazd. Mój kusak ma takie same. Odkuwałem go w mieście. Wskazuje na siodło. Odwiedźmy stajennego i sprawdźmy, kim są jego klienci. Gotowe, dobra, idziemy. Czarne chusty. Odwiedź stajennego. Mam jedynie gwoździe w kształcie gwiazdy. Lepszy rydz niż nic. Ciekawe, co ustalimy. Szpiegując stajennego. Dobra, lecimy do niego. Z tej strony. Mam dwa pola tutaj. W swoim ranczu. Odwiedź stajennego. Idziemy do niego. 56 level mam. Tylko pamiętaj, nie możesz się spóźnić z zapłatą. Halo, podkuwam wam konie za darmo. Do Crotzhead. Tylko dlatego jeszcze nie nafaszerowałem cię ołowiem. Przybywamy w samą porę. Mój drogi, poświęć nam chwilę, musimy pogadać. Jestem typem milczka. Zazwyczaj to pan Colt wypowiada się w moim imieniu. Rzadko kiedy lubi takie gaduły jak wy. Ognia, chłopcy. Umywacze, trzeba ich zabić. Teraz co? Do diabła, będę miał kłopoty. I to przez ciebie. Kumple wrócą. Bez obaw, po prostu powiedz, że masz ochronę. Gang czarnych chust. Właśnie. Umów nas na spotkanie. Weź mnie cię w obronę innych, którzy muszą się im opłacać. Ma się rozumieć, zwłaszcza jeśli uda nam się się z nimi rozmówić. Gadaj z Rickiem, dobra. Bez obaw, wszystko się ułoży po naszej myśli. Czarne chusty to strzał w dziesiątkę. Się ukryli. Musimy ich jakoś wybawić z nory. Na razie nie mamy innego sposobu na uratowanie twojej siostry. Ale stajenny to za mało. Oddzielimy się i rozmawiamy z innymi szpiegami. Dobra. To kończymy. Teraz wilcza wataha lub dzikie koty. Dobra. Wilcza wataha. Pogadaj z farmerem. Dobra. Idziemy do niego.
Farmer. Co więc? Zamierzasz nas chronić za darmo? Tylko czy jesteście wystarczająco mocni? Zawrzyjmy umowę. Bijecie wilki w gęstym lasie, to drapieżniki dziesiątkują moje stado. Dopiero wtedy przyjmę waszą ofertę ochrony i powiem o was bandytom. Dobra. Idź do gęstego lasu. Dobra, idziemy. Ciekawe, ile tych wilków jest. No właśnie, ile tych wilków jest? Dobra, otworzymy tą tubkę. Ciekawe. Ona jest droga czy tania? Jakaś średnia. Części z żelaza. Wilcza wataha, aktualizowana. Sobie wilki. To obojętnie jakie, czy to... Weź całość. 3, 4, 4, 5 mamy. Weź nagrodę od farmera. Fajnie. Musimy to wykonać jak najszybciej, bo trzeba sojusza założyć albo dołączyć do jakiegoś. Zobaczymy. Co dostaniemy? Expa. I trochę monet. Dobra. Potem z handlarzem pogadamy. I będziemy kończyć ten odcineczek. Te gnojki już tu były i o was pytały. Powiedziałem im to, na co żeśmy się umówili. Uważajcie na siebie. Z nimi nie pójdzie wam tak łatwo, jak z wilkami. Dobra, teraz leci dzikie koty. Pogadaj z handlarzem. Chcesz rozcieszyć bandytów, żeby opuścili swoje leże? Lepiej nazwijcie się klubem samobójców. Sami zobaczycie. W każdym razie taka umowa mi się opłaca. Zwłaszcza jeśli uporcie się z pumami na mglistym płaskowyżu. Te bestie pozbawiły już życia dwóch moich kurierów. Dobra, mglisty płaskowyż. Oczywiście idziemy tam. Jeszcze zwierzaka nie mam. Dobra, lecimy konikiem. Jedziemy. Oczywiście. Już będzie 5 pum zabić. Dzikie koty 5. Gdzie te koty? Tu, tu.
Dwóch mamy. 3. 5. Mamy już. Zbiorę te żelazo, bo się przyda później. Rutę żelaza. To też była ruta żelaza. Ja się wyleczę bandażem. Pogadamy z nim. Nam się już energia konia kończy. Teraz będziemy kończyć odcineczek. Ten. Weź nagrodę od handlarza. Nie ma co jak na razie czarne chusty wzorowo wiązują się ze swojej części umowy. To jest moja kolej. Będę się modlić, żebyście wyszli z tego cało. Gotowe. Teraz co będzie? Dzikie koty wykonane. Nie mamy. O, jest. Rick przyszedł. Jak leci? Pomogłem grabarzowi i drwalom. No próżno. Bandyci nadal się ukrywają. Słuchaj, skoro u ciebie nie widać postępów, może zajmiemy się moją sprawą. Po północy ruszam wyprawę poszukiwacza złota. Szukają kogoś, kto będzie ich eskortował. Po co przyzwoicie, a mogę jeszcze lepiej, tu stawką jest złoto. Ryzykujesz? Molly się nie martw. Została porwana, czyli żyje. Teraz pozostaje nam czekać. Możemy wywiesić afisz. Coś w stylu hasty. Rzucają wyzwania bandziorom. Co ty na to? Napiszę jego treść. Nie mamy nic do stracenia, a potem ruszymy po złoto. Dobra. Powieś plakat, dobra. Lecimy. To zrobimy, będziemy kończyć odcineczek. Może jakieś surowce trzeba, żeby plakat powiesić. Gadaj z Rickiem. Dobra, skończymy to zadanie, będziemy kończyć. Powiem ci tyle. Nie mogę i nie chcę przegapić takiej okazji do wzbogacenia się. Złoto otwiera najkrótszą drogę do zdobycia fortuny, prestiżu i wpływów. Wiem, że siostra wiele dla ciebie znaczy. Nie ma pośpiechu. Pojadę na północ do kanionu. Do zobaczenia na miejscu. Weź nagrodę Trika. Dobra. O, ciekawe, tu trzeba się przygotować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!